Cześć, jestem Luke, ze mną dzisiaj osoba, zna- którą znacie, czyli pan ResilGame.
No witajcie, hej, cześć i siemaneczko.
Drugi gość specjalny, który pojawia się u mnie już drugi raz w całej karierze mojej YouTube'owej, czyli Arktos.
Siema, siema i w ogóle.
A ty mi mówisz, że to ja kradnę ne, ne, e, Zebo przywitanie.
I dzisiaj będziemy...
No to
Mogę prosić o ciszę asystentów? Dziękuję.
tak.
Dziś, dzisiaj już robimy trzeci odcinek z gry, która mnie zniszczy, czyli Resident Evil siedem Biohazard. Co dużo mówić, dzisiaj
Ech.
To się...
zmierzymy się dalej z tą straszną grą, która mnie zniszczy, bo ja nie wiem, czy wiecie, ale ta gra podobno mega wchodzi na psychę. Co dużo mówić, pewnie niektórzy zgrali i kojarzą, chłopaki grali to kojarzą, a ja już bez zbędnego przedłużania zaczynamy.
Czytałem ostatnio twój kom pod twoim filmem komentarz, że z takim protipem i przyznam, że tak, jest tam y, y, sprzęt, który jest y, zestawem naprawiającym, nie? Jak wyjdziesz przy tej blachce.
Ale ja bardzo, ja bardzo dziękuję jednemu z widzów, który mi podesłał tego tipa i jestem bardzo ci za to wdzięczny.
Ja...
Ale e, wiesz co, Luke, to jest tip bardzo oczywisty i każdy o nim wie tak naprawdę.
Wiesz co,
No ale bez niego bym nie wiedział.
ja nawet o tym wiedziałem.
Ty byś mi o tym powiedział i tak w pewnym momencie, Resil, więc no.
E, t- tak, wiem, no właśnie dlatego mówię, że to jest tip bezużyteczny.
Wiem, no właśnie dlatego mówię, że
Yy, ale, e, bo każdy o nim wie, ale podziwiam, że faktycznie zauważył, co oznacza, że był bardzo uważny, kiedy sam to przechodził.
On sam, jak on, jak on, jak on nadal tu przychodzi.
No rusz tą fabułą. Tak, że on, no, ale powiem ci tylko tyle.
że on, no,
Zachowaj to sobie, bo masz y, dwa y, rzeczy do naprawy. Jednym jest zepsuty pistolet, drugim jest y, shotgun. Y, ten dwururka.
Strzelba, dwururka.
I powiem ci tak, zamiast pistoletu lepiej naprawić dwururkę.
Tak, bo ona ma duży damage.
Bo, bo potem, bo potem za, bo potem jakby chyba bodajże w tym miejscu, w tym pensjonaciku, gdzie walczysz z Marguerite, znajdziesz imitację strzelby i po prostu wtedy y, możesz y, podmienić y, to z tej zepsutej strzelby.
Wiem, ze, zepsuta strzela wynieść na tą sprawną. To pamiętam, widziałem u, u odcinku.
Ale nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że potem, że potem masz
Na odcinku tego typa.
masz imitację strzelby.
imitację strzelby już i możesz wymienić zepsutą strzelbę na imitację strzelby. I w tym momencie y, będziesz mógł zabrać zepsutą strzelbę, użyć zestawu naprawczego i dostaniesz dwururkę, a dwururka ma ogromny damage.
Tylko ma dwa pociski w magazynku, ale...
Ma dwa pociski, ale zadaje takie obrażenia, że pleśniaki padają na prawie i te z podstawowych chyba padają Arktos na hita, nie?
Te besiaki, one są straszne.
Tak, przy dobrym precyz...
One dziwnie chodzą.
Ale one chodzą jak zombiaki.
Tak,
Widziałem takie inne, co chodzą na czworaka, takie dziwne, z taką dziwną...
A, pajęczaki.
Taką dziwną- No to takie, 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 takie co, że, które wyglądają, jakby były zrobione w ogóle z pleśni samej.
One są najgorsze.
No bo one są zrobione z pleśni.
Kurde.
Są, bo one są szybkie, one mocno biją, z tego co wiem, bo widziałem odcinku na te, u tego widza, który
Tak.
Y, ja ci powiem Tylko, ja ci powiem
mi dał tego tipa.
Ja ci powiem tylko tyle.
tylko tyle. Y, One z y, atakiem są bardziej podobne chyba do likerów.
Tak, podobne do likerów. Tylko że one z
Tylko tyle, likery są już mniej, likery są już mniej straszne niż one.
No bo likery, likera przynajmniej widzisz, a to jest to na pleśni tylko, nie? Więc y, tutaj jakby nie ma...
Tak, ale ja się już boję wchodzić do tej piwnicy, bo w tej piwnicy jest cała pleśń.
Ale sama pleśń cię nie atakuje, atakuje cię pleśniaki.
Ja mam pytanie, kto nuci oryginalną piosenkę z Resident Evil siedem w pewnym momencie?
No.
Chyba Margaret albo babcia.
Evelyn.
Babcia.
To słyszałem takie nucenie takiej dorosłej kobiety jakby.
Babcia.
No to to jest y, właśnie ona.
Bo słyszałem takie na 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 na.
Tak. No to to jest Evelyn. To jest Evelyn, to jest babcia cała. nie?
No bo ja to słyszałem u odcinkach na te, u tego widza. Słyszałem to.
No, to czeka, jak to czeka, powiem ci każdego, kto y, się tknie Residenta siódemki, nie? Jakby, żeby grać w Resident Evil siedem, to poza mocnymi <clears throat> nerwami, które musisz mieć, bo niewątpliwie, nie? Musisz mieć, musisz mieć też jaja, nie?
No.
Więc y, ja ci powiem tylko tyle, że ja m- mam jaja, Artos miał jaja, nie? Mm, A trzeba pamiętać, że myśmy wszyscy przeszli nawet te pierwsze Residenty.
Tak.
Artus, pamiętasz te czasy, jak przechodziliśmy do Resident Evil dwa, ten z dziewięćdziesiątego ósmego?
Tak.
To były czasy.
Tak.
Że który to był rok?
I- dziewięćdziesiąty ósmy, ale ja wtedy się dopiero urodziłem.
E, ale rok, w którym wy to nagrywaliście, nie w którym to powstało.
To znaczy, to znaczy, ja to nagrywam do dziś, nie?
Znaczy, ja to
Bo nie skończyłem jej jeszcze tam, ale skończyłem ją poza nagraniami, nie? A Artus już tą raz przechodził.
A Kod Weronika?
E, Też przeszedłem.
Ja to Ja sobie to ukończyłem.
A kiedy, a będziecie robili, y, znaczy czy będzie robiony remaster ogólnie y, tego? Będziecie nagrywali?
Eee, na razie tak daleko nie zaplanowałem jeszcze w przyszłości.
A w ogóle, rob, a w ogóle Capcom ma w planach robić ten remaster Kod, Kod Weroniki?
Skąd mam, skąd mam wiedzieć?
Dobrze.
No.
No dobrze, to idziemy dalej.
Skąd mam wiedzieć, Luke? Na razie nie ma żadnych informacji o nowych rzeczach.
Na razie to, na razie to tak wygląda.
Jedynie, jedynie, jedynie gdzieś majaczą jakieś plotki o Resident Evil bodajże e, ten e, Outbreak, e, które ma być e, remake'iem tej gry i ma być kanoniczne.
E, Oraz gdzieś w oddali majaczy Resident Evil pięć Remake, ale to są jakby dopiero plotki.
Dobrze. Dobrze, a możemy iść dalej, bo Artus już się robi chyba śpiący.
E, ja ci nie bronię iść dalej, Luke.
Ale ty myśl, ja wiem gdzie. Nie wiem, czy iść przez dół, czy dalej tam.
Luke, nie cykaj się, bo ja naprawdę już zasnę od tego twojego cykania się.
No wybacz, ale no, ja mam po prostu robić to, co wy mówicie.
Luke, Luke, jak, jak ja mam cię traktować poważnie jako youtubera, jeśli ty robisz tak? Czy ty porównujesz czasami moje streamy lub Arktosa odcinki do swoich?
Nie, w żadnym wypadku.
Polecam, po, polecam sobie porównać, jak my nagrywamy. Bo ja, bo powiedzmy, bo to jest to, co cię różni od innych youtuberów i to jest to, dlaczego twój kanał stoi czasami w miejscu całkowicie.
Dobrze, wiem. Jezu, ja się dygnę, jak zobaczę Bakera.
Ale-
Znaczy, ogólnie mój ekwipunek wygląda tak.
Baker?
Na obecną chwilę.
Arktos ci będzie mówił co i jak, a ja tego, a ja ci będę ewentualnie strzelał ciekawostkami, od tego tutaj też jestem,
To może zapasz sobie jeszcze yerby, na wszelki wypadek.
Nie? No wiesz co, chętnie to zrobię, bo już mnie wkurzę zaraz.
Resil, lepiej zapasz sobie meliski.
To sam se zapasz meliski, Arktos.
Nie, on yerbę. Ale-
Ale wiesz, że, a wiesz, że, a wiesz, że mnie meliska wkurza po wypiciu.
Dobra, nieważne.
No i co?
Wyjdź z domu, idź do garażu, idź do głównej sali. Dobra, to co teraz do garażu pędzimy, tak? Zaraz, czy to, czy, czy, zaraz. Czyli ja mam wyjść tutaj i od razu do garażu. Dobra. Wszystko jasne, no chyba że nie do garażu.
Ale no, Arktos, powiedz mi, jakie to były cudowne czasy, kiedy ty żeś przechodził wtedy z miejsca na miejsce, nie wiedział, co ci czeka za rogiem w Resident Evil trzy Nemesis albo w tym, że te mapy nie były takie oczywiste, że zawsze musiałeś
Tak.
To babcia ma swój własny pokój.
uważać, co cię czeka.
Tak. Nie, nie było Nic, nie było nic pokazane, gdzie byli wrogowie.
Babcia ma pokój.
To, no, to było coś.
Tak, to było właśnie coś, co sprawiało, że Resident Evil był silny, był potężny. Teraz to nie produkują już takich gier horrorów.
E, Resil, nie żeby co, ale ty brzmisz trochę jak ten no zachłajnik.
Ale nie, ja nie mówię, że to jest złe, bo one straszą na inną metodę, te nowe horrory, Ale-
Ech, idziemy? Gdzie mam iść ogólnie? Tak szczerze, naprawdę.
ale... Ale ten, a czy dałeś sobie zadanie, które masz zrobić?
Wyjść z domu, tylko jak?
E, musisz znaleźć trzy głowy psa. E,
Polecam, e, polecam pójść do kostnicy.
Teraz?
Tak.
No tak.
Dobrze, ale na ra- tutaj się chyba na razie nic nie stanie jako tako. Dzień dobry.
E, Którędy on idzie, Arktos?
No to patrz na mapę pokazuję, proszę bardzo. Idę, idę tutaj, bo tutaj, gdzie- bo tutaj jest wyjście do głównej sali.
Arktos, weź go prowadź, a nie graj w Dying Lighta dwa.
Widziałem, jak to się odpaliło. Ja wiem, gdzie mam iść, spokojnie.
tak.
Chyba.
Yy, I Arktos jeszcze ta druga miniaturka, proszę, z Days Gone'a.
Lewo.
E, czy ja tutaj mam wejść?
Tu.
Tak, e, F, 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 F.
Uff.
A, już wiem. Yy, co ty masz w ekwipunku? Masz nóż. To <clears throat> idź i tam zbierz sobie apteczkę, jeszcze jest w rogu. Nie tu, nie tu.
Tutaj?
Arktos, wiedziałeś o tym? Tak, tutaj, kucnij.
Tak.
Yy, kurde!
Nie, ko- nie lecz się!
Pom no pomyliłem przyciski, jeju!
Lecz się na łeb tutaj.
Mo mogę zresetować to? To się da jakoś zresetować?
Nie, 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 nie.
Zebrałem chyba.
Sprawdź rogi.
Ja pierdolę.
No jeju, pomylić przycisku już nie wolno?
Nie, spokojnie, nie jest się
Nie jest to, nie jest to źle, ale po prostu to boli oczy.
Przepraszam.
Wiesz, kap, wiesz, Tak samo.
No, nie ma nic. Bo ja pomyliłem kontrol z kucaniem.
Uwierz mi, ja miałem tak samo, więc współczuję twój ból.
Ja tak ci powiem, ja, ja kiedyś tak zrobiłem, ja, ja byłem raz tak.
Dobrze, nic tutaj nie ma. Chyba zebrałem.
No ja powiem ci, dobra, jak zro- ja tak raz zrobiłem e, Luki, ja takie, ja takie, ja pierdolę!
Dziękuję, że mi o tym mówicie, jest mi lepiej na serduszku.
Nie.
Dobrze, ale gdzie mam iść teraz?
Nie, tam, ale
Skoro ja, skoro tam już nic nie ma.
Idź, idź do, idź do okna, tam jest policjant.
Ale już, ale przecież dał mi już tą broń.
Kaftana.
Dał mi nóż, powiedział, że mi nie da pistoletu. Przecież my, my nie jeliśmy.
A, to- to idź, to
Już dużo, już dużo części jest
garażu,
Do garażu!
zrobionych.
Luke, do garażu! Już!
Dobrze, idę, mogę biec?
Możesz, tu nie ma Bakera.
Spokojnie, nie ma
I od razu, i od razu idź do przodu, w t- i jak będziesz w garażu, od razu po spluwę, e, w prawo kluczyk i do samochodu natychmiast.
Nie ma taty. Bab babcia zniknęła.
Nieważne.
Do samochodu od razu, tak?
Arktos, y, Tak, Arktos, y, jak coś prowadź go jak trzeba, a ja tego.
A gdzie klucz? A gdzie klucz?
A ja... Po prawej będzie. A ja idę sobie zaparzyć faktycznie yerby, bo jestem już wkurwiony.
Dobrze, gdzie, gdzie ten klucz? Tutaj gdzieś chyba powinien być.
Arktos, prowadź go!
Dobra, będę go już prowadził za rączkę.
Eee,
No.
Tu, z prawej.
dobra.
Tu będzie z prawej klucz, a nie tu.
Właśnie-
Otwórz tą klapę. Jak zabije policjanta, bierz jego broń i w prawo od razu.
Zaraz. I, zabiję policjanta łopatą, znaczy przybi...
Nieważne, nieważne, Luke, po prostu rób to, co mówiliśmy.
Ale jak w prawo?
Artos,
Prawo jest tutaj,
Podejdź.
Artos, kurwa, prowadź go, no.
tak? A kluczyk
Ja nie wytrzymam,
Podejdź.
gdzie?
idę po...
Gdzie klucz?
Podejdź. Podejdź.
Po tą, po yerbę.
Nie, idź. Uruchom cutscenkę.
Cicho.
Doing out here alone in the middle of the night? Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told Try me.
Co jest?
Przygotuj się.
Gotowy jestem. Siema!
Na prawo.
Tato!
Teraz tak, bierz szybko broń i, i na prawo.
Czym, czym się bierze? Czym się bierze?
Pra... Nie stój jak kołek. O, tutaj, tutaj. Yy, I do auta.
Dobra, zdążyłem. Jak się uruchamia? F. Dobra, wszystko F się robi. Będę pamiętał.
Tył. Tyłu. Patrz na drogę, gdzie jedziesz.
No próbuję. I...
Do tyłu.
Szybko, Ethan. Spieprzę przez to. No nie mogę.
Dobra, nie ma go.
Jak nie ma?
O, dobrze, trafiłeś go. Jeszcze parę razy. W niego wjedź. Dobrze.
Dobra, umieraj, stary dziadzie. Staruchu.
Amunicja była. Okej.
Wiem, ale to jest dobra, potem się to zrobi. Gdzie on jest?
Nie ma go.
Aha, siema. Nie, puść mnie. Idź stąd.
By the way, to jest bryka Ethana. Odbij w lewo. Przygotuj się.
A co on zrobi?
Musisz odbić. Klikaj A, klikaj A.
Dobra, klikam A, klikam A, klikam A. Klikałem A! Kurde, no chyba, że ja mam to zbindowane pod myszkę wszystko. Czy on wstanie?
Nie. Nie, nie, nie.
Dobra, na razie jest okej, tak? Na razie jest, na razie nic nie zrobi mi. Dopóki ja, dopóki... Yy, czyli, że mogę teraz normalnie wyjść na spokojnie, tak? Dobra, na spokojnie możemy wyjść. Weźmiemy tylko tę amunicję, bo to się może przydać. Dobra, i gdzie teraz idziemy?
I odsuń się, bo auto będzie płonąć.
Ono wybuchnie.
Ono już wybuchło.
Becker.
To auto.
On żyje!
Nie strzelaj do niego, nie strzelaj.
Co mam zrobić?
Strzelaj, strzelaj!
Nie! Nie!
Strzelaj.
Daj mu się złapać.
No co ja mam w końcu robić?
Osłabi, osłabi go! Lu!
No ale Dark, to ty, to, to już nie wiem.
Arktos, jego trzeba trochę obić wtedy.
Co ty pierwszy grasz w Residenta?
Ale on...
Co mam teraz zrobić?
Wiesz, ja...
On chyba nie wstanie, nie?
Każde, każde, każde z nas go ostrzelało.
Gdzie mam iść?
Ja, go, ja się mu dałem złapać generalnie.
A ja, ale wiesz, że to ci zabiera H P?
Chłopaki, bo czas leci, gdzie mam iść?
E, drabina, za tobą.
Zabrał wszystko?
Tak.
Amu- e, zebrałem tutaj amunicję, która wypadła, no i tak dalej, rozjechałem wszystko, co się dało. Dobra, czyli tutaj, dobra, no to wchodzimy.
Rozjechał. O.
Nie mówiliście, że to się stanie?
Boy, you're about to see something wonderful.
Nie, nie strzelaj! Stój!
Nic nie ma.
O, ale czemu ja mam ci niby mówić o wszystkim, co będzie się działo w Residencie, co?
Przo. No.
Nie wiem, chodzi, czy to chodzi o to, żebym ja się bał? Co zrobiłem? O nie, chyba coś źle zrobiłem.
Eee, tak. Weź ten obrazek.
E, obrazek na półce po prawej.
Kogo to? Kto to jest?
O.
Nieważne.
Byk.
Obróć to.
A, no tak, głowa.
Obróć to i weź to. A tam z tyłu chyba miałeś, a tam z tyłu za sobą chyba masz jeszcze amunicję przy okazji.
Yy, ta... Byk. Dobra.
Za sobą.
Obróć się. Obróć się.
Za, wróć się, obróć się. Jest, tu.
O.
Odkurzacz. Coś. O. Dobra.
Naboje ze strzelby.
No i co dalej?
Zawsze się przyda. No nie po drabinie, nie wracaj na drabinę, tylko wracaj e, i otwórz tamte drzwi na hol główny, nie?
Na dół.
Jezu, no, no, Luke, musisz strzelać.
Czekajcie. O, tutaj mam. Mogę zejść tym, czy nie?
Tak.
Tak. Nie dostaniesz damage'u od upadku.
Tak, tylko że tutaj to nie jest chyba otwarte już. No to jest zamknięte. Dobra, idziemy dalej.
Ale można, można sobie otworzyć.
Otwórz z, z no.
Tak, ale gdzie idziemy dalej teraz, chłopaki? Chyba to normalnie do do.
Ale, ale może le, ale lepiej se otwórz.
Dobrze.
Po co?
Nic, bo to się może przydać.
To w końcu... Jeju, każdy ma odmienne zdanie.
Ale tutaj nie, to drzwi od garażu już mu się do niczego nie przydadzą, Arktos.
No dobra.
Nie, bo wiesz co, Luke, to jest kwestia tego, że każdy z nas ma inną taktykę na prowadzenie tej gry.
No dobrze, no to idziemy. No dobrze, rozumiem, ale możemy nie dłużyć odcinka, tylko w kontynuacji teraz, chłopaki.
No.
Idź, idź na główny hol, na hol główny.
Na hol.
I weźmiesz, i weźmiesz wahadło zegara, żeby Baker później tego nie usłyszał.
Na...
Ale waha... to, czyli, że tam jest jakiś wahadło zegar, tak?
Tak, najpierw odbierzesz telefon od Zoe, a później ten.
Chyba na razie mi nic nie grozi.
Tak.
Luke, nie masz co się tym przejmować.
E...
Dobrze, rozumiem. Ja nie panikuję się, ja nawet to nie było straszne nawet.
Widać.
No weź, daj mi spokój, ja się staram nie panikować.
<laughs>
Tu on tu będzie, nie?
Pozbieraj wszystko, co masz dookoła.
Uuu, widać, że ktoś tu coś srogo wciągał mocny towar.
Odbierz.
Mama?
Did my daddy give you a hard time?
That's your father?
Córa.
He used to be.
I'm sorry, but he, he he's a he's dead now.
You just might be able to pull this off.
What? Pull what off?
There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house.
Okay.
I'll be in touch.
Dzięki za informację. No dobra.
Ten zegar, zegar, zegar!
Tutaj... Nie widzę zegara.
Zegar.
Gdzie zegar? Wziąć go?
Tak, wziąć to wahadło. Idź do jadalni, teraz tam, gdzie była urocza kolacyjka Bakerów.
Czyli, ale przez te drzwi mogę, nie?
Możesz biec, Jezu, Luke. Nie bądź trahajdłem.
To, że, to, że on na chwilę umarł, to nie znaczy, że nie wróci. On się regeneruje. Jedyne, jedyne żeby go zabić, to y, trzeba go tą piłą przyłańcuchować.
Luke, gdybym ja się...
Ale to jeszcze nie teraz.
To jeszcze nie teraz. Gdybym ja się przejmował wszystkim, co się dzieje dookoła.
Babci nie ma, dobra jest, no i co teraz?
No, idź do zegara, który jest tutaj, w jadalni.
I co ja mam z, z tym zrobić? Tutaj to umieścić? Co mi to da?
Umieść wahadło i nie, nie zadawaj zbędnych pytań.
Becker?
Czekaj. Proszę. Masz pierwszy etap do drzwi.
Idzie Becker chyba, czy nie?
Nie, nie idzie.
Dobrze, no to idziemy do tych drzwi. Widziałem już te drzwi z trzema głowami. Na odcinku jednego widza, który dał mi typa. Jeszcze raz ci bardzo dziękuję, cię pozdrawiam serdecznie. Dobrze.
Sześć razy dziennie nie trzeba tego powtarzać.
Przecież bo już dopiero tylko drugi raz, daj mi spokój. Miły jest, oglądałem jego odcinki, nawet fajne ma. On, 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 on już jest prawie, on już jest prawie przy walce z Lukasem.
Okej, no, okej, no może mieć fajne. No to wspaniale, tylko że mówię, że no, y, jak co pięć minut się powtarza, to to się robi nudne, a nie.
Ale on się może już bać, a ty mi zakazujesz.
Yy, Znaczy, pff, ja mu się nie bronię bać, tylko że to jest kwestia tego, jak ci mówię, że większość graczy boi się i się śmieje zarazem. Pozbieraj tutaj wszystko, co masz dookoła i zbij nożem tego e, Bubbleheada. O, nawiązanie do Outbreaka tutaj jest.
Czy to było tworzone na podstawie Outbreaka?
Alicja Ashcroft. E, znam historię Outbreaka, bo sam mam Outbreaki. E, o, to jest śmieszne osiągnięcie, dawaj tutaj cokolwiek.
Dobrze. Um. O nie.
Moneta. I teraz wróć.
Monet...
I co teraz?
No i teraz wyjdź, wyjdź.
Anuluj.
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 Dobra, przepraszam.
<laughs>
Postaraj się bardziej.
Mm. Powiem ci, że jeśli odszukasz od razu właściwą rzecz, to to osiągnięcie ci nie wpadnie.
A czy ja ma...
Ale wystar- ale to jest takie- To jest takie, wiesz co, to jest takie śmieszkowanie twórców z graczy, że da, my wiemy, że jesteście fujarami.
Ale nie odszukałem, powiedzieć byle co, to myślę, że moneta. To, to, to?
Wejdź, to jest środek chemiczny, z niego możesz tworzyć apteczki i naboje.
Słyszałem apteczkę.
A nawet, a nawet i wzmocnioną amunicję.
Przypadkowo, przypadkowo stworzyłem apteczkę.
Dobra, e, nie, Luke, wróć się, wróć się do tej strzelby. E, pokażę ci ciekawego tipa, jak e, weź tą strzelbę, przeładuj ją i odłóż ją na miejsce.
Wiem, drzwi się zamknął.
Tak, ale najpierw ją przeładuj. I teraz odłóż ją na miejsce. I teraz masz, widzisz, masz jeden przedmiot w ekwipunku e, mniej, nie?
I mamy już naładowany.
Ale no-
Dobra, gdzie idziemy teraz?
Tak. A teraz idź tutaj, widzisz to, to co stoi na komodzie? Na komodzie, Luke!
Komoda, no ja szukam tej komody.
No jest, patrzyłeś na nią przed chwilą, ofiaro losu.
To, że ja jej nie widzę z tej odległości, to że ty ją widzisz, to jest, że ja ją widzę. To chyba...
W lewo, lewo, tutaj, widzisz?
Czekaj, można było No właśnie chcę.
Bij to nożem.
Czekaj, nóż trzeba wyciągnąć.
Luke, dam ci challenge. Weź mnie nie zdenerwuj, weź mnie nie zdenerwuj przez całą grę wtedy.
Ze, zestrzel mnie, zestrzel. Dobrze, zastrzel mnie, zastrzel mnie, o co chodzi? Czy to Evelyn?
E, Nie, to jest y, to, żebyś y, zestrzelił tego Bubbleheada. E, Ale jego można równie dobrze zbić nożem.
Dobrze, ale otworzyłem tą komodę, zebrałem monetę, a tutaj jest coś?
No, sam se patrz.
Coś zebrałem, tylko nie wiem co to było, bo nie przeczytałem.
E, Dobra, teraz wyjmij sobie już gnata. I, i idź na górę już teraz.
Yy, którymi schodami? Oba chyba prowadzą tą samą, nie?
Obojętne którymi, Luke.
A kto tam jest?
Eee, jedna z kolejnych głupca, które musisz odłożyć. Na razie nie będziemy tego. O, otwórz tą komodę. Jest tam coś ważnego. Dla fabuły rezydenta. Tadam! Wiesz kto to?
Evelyn, drugi maja dwa tysiące czternasty. No nie wygląda tak strasznie.
No. <laughs>
Ej, czy... Ale kusi, żeby to sprawdzić, to spadnie.
Nie, nie spadnie.
A, dzięki za tipa.
Hmm. Jedynie co to pocisk zmarnujesz. Tu nic nie ma. O, cześć babcia. Cześć Evelyn.
Możesz się na tak nie patrzeć. Prowokujesz mnie. Ale ty wyglądasz...
Mm.
Dobrze wyglądasz, nie jesteś aż taka... Ile ona ogólnie ma lat teraz? Evelyn.
Co? To?
Ile masz... Ile masz lat?
E, ogólnie z tego, jak miała wyglądać, czy to ile ona ma lat o, o rzeczywiście?
Teraz ile ona ma lat jako babcia, o to chodzi.
E, to wygląda, jakby miała osiemdziesiąt lat, ale ona ma tak naprawdę trzy lata. A tak w dobry, tak, tak reasumując, a miała wyglądać jak dziesięciolatka, ale przez to, że została poddana hormonom wzrostu, no to szybko się starzało. Starz,
Na tym zdjęciu wygląda... Tutaj wygląda lepiej. Ogólnie w którym roku to się wszystko dzieje?
W dwa tysiące siedemnastym.
A, czyli już bardzo dawno. Dobrze, i otwieramy to?
Otwieramy to. Tu nie ma tego.
a tam, A tamte nie mogę tych otworzyć?
Tam, tam nie możesz, bo tam potrzebujesz klucza.
Klucza ze skorpionem czy z wężem? Pytanie, bo wiem, że są tu jakieś obrazki.
Dobra, później, Luke.
Margaret? Margaret?
Nie, Margaret nie. Przejdź przez ten balkon, tak, przez ten.
Margaret?
Zobaczysz, zobaczysz tu Margaret. Ona cię nie widzi. Wejdź, no tchórzu!
Nie widzę jej.
Spójrz w prawo. Prawo! Prawo, nie lewo!
Hmm.
Ona idzie do mnie. Chyba.
Nie dość, że mylisz, nie dość, że jesteś tchórzem, masz pamięć złotej rybki, to jeszcze tchórz.
Cicho.
To jeszcze masz, y, mylisz kierunki.
Coś
I Artos, nie mo Artos może mi wreszcie powie mnie obronić na przykład przed Fenrirem, że cię nie atakuje bezpodstawnie, tylko że mnie wkurzasz czasami.
Dobrze, możemy iść już?
Tak, idź do pokoju z y, wypoczynkowego, on będzie po lewej. Tu, tak. I idź do książki. Na przodzie przed sobą na kredensie masz książkę. Przed sobą miałeś, kurwa, Luke!
No wybacz. Książka, przed sobą książka. Tutaj, ta książka.
Tak, ta książka. Otwórz ją. Proszę. Idź do drzwi od razu z tym.
Dobrze, teraz do drzwi. Ona chyba tutaj Ona chyba nie wejdzie do domu.
Przejdź tędy. Nie, kur...
Na razie ona ma wolne, żeby tutaj wejść.
Arktos, trzymaj mnie, bo go chyba rozszarpie.
Nie denerwuj mi tu Resila.
Dobrze.
Nie tędy tutaj, to tędy właśnie, tędy przez te drzwi. No wejdź tam, kuźwa.
No ale ja nie chcę was denerwować. Wiecie, że w to nie gram. To, że wy jesteście e, rezydentowicze, to nie już nie moja wina. Ale to nie ma jak wejść bez klucza chyba.
Daj to na tą ścianę, tę głowę psa.
Dobrze, proszę. I teraz gdzie idziemy?
Teraz?
Mhm.
Teraz idziemy, y, po, powiedz mi, ile masz czasu nagrywania. Tyle mi
Już, już ci mówię. Mam już y, dwadzieścia siedem minut i dwie sekundy.
Idź do, do punktu zapisu, mam dość.
Na dzisiaj masz dość.
Tak.
Dobrze, no to gdzie jest punkt zapisu? Chyba tam na górze, nie?
No w pralni.
A w pralni, czy że jeszcze, czy że tutaj nie ma najbliższego niż pralnia.
Cześć Gamerka. Roku.
Siema gamerka.
Cześć gamerka mroku.
Zapiszemy sobie tutaj.
Dobra. Dziękujemy za oglądanie tego odcinka.
Tak, dziękujemy. Ja przepraszam Resila i jeszcze raz na tym nagraniu, jeszcze, że się muszę nadenerwować wraz z Arktosem.
No.
Byli oni ze mną, więc chłopaki się pożegnajcie.
No, no.
No, trzymajcie się, hej, hej.
Hej, hej.
Cześć z wami, żegnam. Cześć, cześć.